Cześć moi drodzy, witam w takim krótkim odcinku technicznym, bo okazuje się, że na wsi mieszkając to się człowiek para z różnymi dziwnymi rzeczami. I takim <laughs> dziwadłem, z którym nie mogłem sobie poradzić, był tra- pas transportowy. No i w dzisiejszym filmie pokażę, jak ten pas zapiąć, jak ten pas odpiąć i na co uważać. Bo coś, co wydawało się banalnie proste, okazuje się, że jak pojechałem z pierwszym transportem, to nie byłem sobie w stanie z tym pasem poradzić. A choć wydawałoby się, że inżynier niby mądry człowiek, ale sobie da radę. No to teraz po kolei. Pas składa się z dwóch części. Pierwszą jest klamra naciągająca, napinacz, który składa się o, z takiego modułu. No i tu jest oczywiście hak do zawiesia, do, do zapięcia gdzieś o przyczepę. Tutaj jest taka rolka. Tu się wkłada pas i ta rolka napina. Kiedy prostuje, jak zobaczycie, widzicie, to ta rolka się kręci, o, i napina pas, a te zapadki, te ząbki tutaj, które widać, o, te zapadki powodują, że pas się, że pas się nie cofa. Tak? I teraz cała sztuka polega na tym, z której strony wsadzić pas. Bo okazuje się, że pas można wsadzić, ja tu przekręcę jeszcze trochę, żeby było ładnie. O, okazuje się, że pas można wsadzić zarówno z tej strony, jak i z tej strony. No i sztuka, najważniejsza rzecz to taka, że pas trzeba wsadzać od tej dupy strony. To znaczy, jak się to nasze coś zgina, to ucho tak, to pas zawsze, ale to zawsze wsadzamy z tej strony. Co się stanie, jak się wsadzi z tej strony? Stanie się ano tyle, że tego pasa już się nie da poluźnić i z dużym prawdopodobieństwem trzeba go będzie uciąć. Więc ogólnie rzecz biorąc, montujemy tutaj pas, później go napinamy, napinamy, później podnosimy tą zawleczkę. Ta wajcha, ta wajcha jest, do, jest, wchodzi w takim e, mm, rowku i ona, z tej strony będzie lepiej widać, blokuje tutaj te ząbki, tak żeby nam się ta klamra nie cofała. Jak chcemy tą klamrę zamknąć, to podnosimy na, do góry i zamykamy i pas jest w pozycji napiętej transportowej. Pas go nie rozerwie. Jak chcemy odpiąć cały pas, no to odciągamy ten, ten pasek do góry, odpinamy klamrę na maksa i wtedy ciągniemy, to za chwilę pokażę, ciągniemy mocno tutaj, bo jak to jest odblokowane, to ta rolka się nam kręci, o, ta rolka się nam kręci, jest w stanie, o, kręcić swobodnie, widać? I dzięki temu możemy wywlec pas. E, koniec teorii, pokażę, jak to wygląda normalnie na e, przyczepie. Ale zanim to pokażę, No to jest jeszcze druga część pasa, czyli zwykły ten pas, który wchodzi, tak, zapinka z drugiej strony, a z drugiej strony mamy zwyczajnie pas. I ten pas, właśnie ta końcówka pasa, ta końcówka pasa wchodzi nam, wchodzi nam normalnie w to. O, przeciąga, przeciąga się, tak to wygląda z tej strony, z tej. I później jak zawijamy, jak zaczynamy napinać napinaczem, o, to widać, to się nam, to się nam ładnie, to się nam ładnie zawija i ładnie nam się to zakręca. No i teraz ten pas po zamknięciu jest całkowicie wytrzymały, no ale żeby go, żeby go rozpiąć, no to właśnie trzeba do samego końca. I jak trzymamy na samym końcu, to to się od, to się, o proszę bardzo, to to się wyciągnie na tyle. Oczywiście musi być to odpięte. To to się wyciągnie na tyle, że później ten pas, oczywiście łatwiej jest na, na zapiętym, bo już później można wyjąć, o, ale tutaj ten pas można później najzwyczajniej w świecie wyciągnąć. O, i teraz, i teraz jest pas wyjęty. Zróbmy to samo na przyczepie. I znów mała techniczna porada. Pas można, hak można zaczepić albo tak. Tak, tylko że jak jest zaczepiony tak, no to tu jest akurat wgięcie, to mu się nic nie stanie. Więc natomiast gdyby było płaskie, to zobaczcie, że ten hak będzie nam wginał blachę. Więc ja zawsze montuję ten hak tak. Ale wtedy, zobaczcie, jest pewien problem, bo trzeba wkładać hak, pas od tej strony, więc, więc jesteśmy w czarnej otchłani. Niestety czasami, niestety czasami zdarzy się tak, że albo ten hak przypniemy tak, żeby zrobić to, żeby zrobić to poprawnie, żeby pas wpiąć z tamtej strony, albo niestety przekręcimy ten pas tutaj, czego się nie powinno robić, ale czasami jeśli nie ma takiej możliwości, jak tutaj, że po wpięciu, że po wpięciu haka w tą stronę nic mi się nie wygina, no to czasem trzeba ten pas przekręcić. Zostawiamy tą klamrę na zasadzie takiej, tak jak ona teraz wygląda. Idziemy na drugą stronę z pasem, z drugą częścią pasa. Drugą część pasa mamy tutaj i tutaj mamy już dowolność, czy zapniemy tak, czy zapniemy tak, to nie ma dla nas większego znaczenia. Ja tam, gdzie mogę, zapinam tak. Co ważne, ważne, żeby później ten pas się nigdzie nie kręcił. Czyli żeby go przeciągnąć na drugą stronę prosto i wkładając do klamry, żeby on był prosto. I teraz sobie to właśnie zrobimy. Teraz mamy klamrę, dbamy pas, dbamy o to, żeby nie był przekręcony, tak, czyli żeby był prosty. To teraz wyciągamy go Do samego końca. Co robimy? Wkładamy, bierzemy klamrę do góry, wkładamy pas. No, widać, nie bardzo jest jak włożyć. No to sobie robimy przekrętkę. O, teraz mamy prosto otwór. Tak, teraz mamy otwór tak, że może ten, ten pas włożyć. Bierzemy pas i wkładamy go w otwór. Wkładamy go w ten otwór i uwaga, ciągniemy. Ciągniemy do końca. I tak jak ciągniemy do końca, tyle ile się da, tak teraz zaczynamy ten pas naciągać. Z chwilą, kiedy go naciągamy, zobaczcie, że on się zaczyna nam, zaczyna nam tu kręcić. Tak? O. I jednocześnie, i jednocześnie, zobaczcie, zaczyna nam się pas napinać. I teraz już w pewnym momencie możemy to puścić i już napinamy. Każdy ząbek szczela i, i blokuje na następnym ząbku właśnie ta zapadka. No i tak jest pas zabezpieczony. Teraz na koniec podciągamy to i zamykamy pas, od, od, odciągając zawleczkę i ten pas transportowy już zapięty. Oczywiście trzeba dbać o to raczej, żeby ta klamra nie wystawała. No i jeszcze co zrobić z pozostałą częścią pasa. Ja ją zwyczajnie w świecie, ja ją zwyczajnie w świecie zawijam. Tam są różne metody, ale ja ją zwijam tak, nakładając, składając jedno za drugie. A później tu trzeba zapętolić w jakiś magiczny sposób, na przykład przekładając jedno przez środek, przekładając jedno przez środek. Później zazwyczaj pakuję to, to w klamrę, owijam, żeby to, żeby to się nie owinęło. O. Pakuję, pakuję w klamrę, on dość sztywno wchodzi. Zostawiam tak. Jak chcecie zobaczyć, jak zabezpieczyć resztę, to można sobie to zrobić w dowolnym innym filmie, gdzieś na YouTubie, nie chcę już tego mieszać. Ważne, żeby, ważne, żeby on nie dyndał. Ja często jeszcze tym samym pasem dopinam jakieś inne rzeczy. No ale teraz wyciągnijmy to to. O. No i teraz jak taki pas odpiąć? Żeby taki pas odpiąć, łapiemy za tą blokadę, ciągniemy do góry, odpinamy klamrę do maksa i właśnie jak słyszeliście, już strzeliło, już nam puścił ten, bo już ta rolka jest luźna. I teraz łapiąc, trzymając tą klamrę odciągniętą, ciągnę o do momentu, kiedy jak widać pas mi się już zrobił luźny i teraz mogę go swobodnie, na wszelki wypadek jeszcze trzymam podciągnięte, ale teraz mogę ten pas swobodnie już wyciągnąć.
I cała sztuka została skończona. Na koniec oczywiście ciągnę, zamykam i mam załatwiony. Tu z ciekawości jest dokładnie taki sam pas, tylko coś wam pokażę. On, on jest tak, tak przez te nasze wożenia z cegłami, tak się zakałapućkał, że przestało, że przestała działać nam ta zapadka. Więc jak widać, ten pas, o, nie działa. O, nie działa. Nie działa tak, jak działa ten. O, bardzo ładnie ten funkcjonuje. Natomiast ten jest już zapylony. Gdzieś tam się pozacinało ten mechanizm. No i on się nie chce, o, nie chce się kręcić. Nie chce się kręcić ta, ta zapadka, trzeba będzie go rozłożyć. Trzeba będzie go po prostu rozłożyć i przemyć. Albo zwyczajnie w świecie kapnąć trochę smaru i też będzie działał dobrze. <laughs> No i to by było na tyle o tej konstrukcji. Wiem, że rzecz, rzecz banalnie prosta, rzecz, która jest niegodna uwagi, ale powiem wam, że mnie to przysporzyło <laughs> strasznie dużo kłopotu i całe szczęście, że miałem kumatego bardzo, kumatego bardzo gościa, który sprzedawał mi pług i potrafił mi to pokazać, jak tego pasa używać. Bo w przeciwnym wypadku to nie wiedziałbym, jak go dopiąć, albo co gorsza, wpiąłbym go w odwrotnej strony. Na taki pas przy mocnym napięciu jest wtedy nie do zniszczenia. A tak z ciekawości to jeszcze pokażę, że warto zwrócić uwagę na to, co jest tutaj. To jest, to jest śruba osiem osiem, więc to nie jest taka w kij dmuchał śruba, tutaj z, z nakrętką samokontrującą, więc śruby osiem osiem to są wzmocnione śruby, no bo to wbrew pozorom przynosi całkiem sporo obciążenia. Więc taki pas, to ja kupiłem różne pasy różnej długości, dziesięć metrów, sześć metrów, cztery metry, razem z klamrą po trzy dyszki, bo całkiem fajnie mi się to trafiło. Więc, te, <laughs> więc niezbędne wyposażenie, jak ktoś ma jakąkolwiek przyczepkę i transportuje. Mam nadzieję, że ten film <laughs> się komuś przyda, bo ja się naszukałem strasznie długo, jak tego pasa zapinać. <laughs> No cóż, człowiek się uczy nawet najprostszych rzeczy. Teraz już umiem, teraz już nie sprawia mi to kłopotu. Mam nadzieję, że tobie też. Jak się podobało, kciuka daj lajka. Jak nas oglądasz regularnie, re, regular, bo jak nas oglądasz nie pierwszy raz, <laughs> to daj suba. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.